Dzień dobry, z tej strony Karolina Kardasz, położna. Mam zaszczyt zaprosić Państwa na warsztaty w tematyce pielęgnacji noworodka. Na tych warsztatach dowiecie się Państwo, jak prawidłowo pielęgnować swoje dziecko. Dowiecie się, jak pielęgnować twarzyczkę, jak kąpać, kiedy kąpać, jakie są techniki kąpieli, dowiecie się, jak prawidłowo pielęgnować kikut pępowinowy. Opowiem Wam również, jak radzić sobie z różnymi problemami noworodkowymi, które mogą się pojawić w okresie poporodowym. Opowiem o radzeniu sobie i z potówkami, czy też z pupą odparzoną. Na warsztatach opowiem również o tym, co może Was zaskoczyć w pielęgnacji noworodka, w opiece nad noworodkiem po porodzie. Opowiemy sobie co nieco o kolkach noworodkowych, niemowlęcych. Opowiemy sobie o rozwoju noworodka i niemowlaka. Będziemy dużo, dużo ćwiczyć. Będziemy ćwiczyć przewijanie, będziemy ćwiczyć kąpiel noworodka, pielęgnację noworodka, przekazywanie noworodka. Chciałabym Wam również pokazać na tych zajęciach takie umiejętności i taką technikę stosowaną podczas pielęgnacji, która rozwija, stymuluje rozwój Waszego dziecka.